Noc Muzeów dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czas zacząć. Witam Państwa serdecznie w Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi, w oddziale Martyrologii Radogoszcz, gdzie przygotowaliśmy dla Państwa specjalne wydarzenie, wydarzenie online. Cóż to będzie? Cóż to jest? Jest to specjalna wystawa, na której zobaczycie Państwo obrazy przedstawiające Łódź. Zobaczycie miejsca, które z pewnością są Państwu dobrze znane. Serdecznie zapraszam na artystyczny spacer po Łodzi. W związku z tym, że znajdujemy się na Radogoszczu, w te, na terenie byłego więzienia, obraz, który otworzy nasz spacer, nosi tytuł Radogoszcz. Jego autorem jest Zygmunt Kaniewski. Obraz przedstawia Radogoszcz po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, po zniszczeniu, po spaleniu. Widzimy na nim ruiny. Jest to obraz, który ma niezwykle impresjonistyczny wyraz. Na co możemy tu zwrócić uwagę? Oczywiście na niebo. Na niebo, które nosi bardzo ciepłe barwy, zarazem jest bardzo dynamiczne. Moim zdaniem w metaforyczny sposób przedstawia ono właśnie ten pożar, który miał tu miejsce w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Teraz przeszliśmy do tryptyku autorstwa Mariana Kaczmarka. Tryptyk nosi nazwę Errare Humanum Est. Jest to odbitka dla Flata. Flat był autorem tej litografii, tej grafiki. Obraz z pewnością był inspirowany malarstwem iluzjonistycznym, o czym warto wspomnieć, że Kościół Świętego Józefa, czyli najstarsza łódzka świątynia, znajdował się niegdyś na placu kościelnym, tam gdzie dzisiaj stoi Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Według legendy kościół został przeniesiony w nowe miejsce przez robotników fabryki poznańskiego tylko w jedną noc. Tuż obok widzimy pracę Józefa Skrobińskiego, która z pewnością oddaje klimat Starej Łodzi. I taki dokładnie tytuł nosi, czyli Stara Łódź. Łódź, którą artysta sobie właśnie wyobrażał w taki sposób. Łódź, która jest w szarych barwach, na których ulicach leży bruk, tak bardzo charakterystyczny przecież dla Łodzi. Możemy również zobaczyć mieszankę kulturową tego miasta. Na pierwszym planie wyciągnięte postaci, smukłe postaci Prawdopodobnie Żydów. Ulica, gdzie chodzą tragarze, gdzie stoją drewniane budynki, również proszę zobaczyć, że one są smukłe i wyciągnięte. Kominy i wielkie, górujące nad tą drewnianą zabudową fabryki. Pozostajemy w temacie Józefa Skrobińskiego. Tutaj możemy zobaczyć jego obraz Jatki tysiąc dziewięćset dziesięć. Tutaj warto wspomnieć również o tym, o tym, jakich barw używał autor. Proszę zwrócić uwagę, że to są odcienie szarości, barwy bardzo stłumione, a zarazem widzimy mocny, ciemny kontur postaci, budynków. Zarazem możemy wyczuć ten uliczny gwar, ten handel, który przecież przed laty na łódzkich rynkach miał miejsce na co dzień. Teraz możemy na chwilę przysiąść przy pracy autorstwa Andrzeja Sadowskiego pod tytułem Ulica Narutowicza – Ziemia obiecana. Jest to praca hiperrealistyczna, oddająca niezwykle szczegóły ulicy. Tak naprawdę doświadczamy tak zwanego teatru ulicznego. Możemy przysiąść i oglądać życie ulicy, cofającą furgonetkę, budynki w trakcie rozbiórki, ludzi, którzy podążają w biegu do pracy, do sklepów, a także, proszę zwrócić uwagę, i pewnie do tego odnosi się również ten tytuł, o którym wspomniałem, czyli plakat Ziemi Obiecanej w reżyserii Andrzeja Wajdy, który jest zawieszony nad wejściem do kina Bałtyk. Po tym krótkim przystanku przy ulicy Narutowicza spacerem przejdziemy sobie w okolice ulicy Piotrkowskiej. Czy rozpoznajecie Państwo to miejsce? Ono się nieco zmieniło. Tutaj znajduje się teraz współczesny budynek Saspolu i jesteśmy w miejscu, które z pewnością Państwo już odgadliście, czyli miejscu, gdzie ulica Tuwima łączy się z ulicą Piotrkowską. Również widzimy tutaj przedstawiciela hiperrealizmu, Jana Łukasika, który perfekcyjnie oddał szczegóły gmachów tych budynków ulicy. Perspektywa, która w tajemniczy sposób prowadzi nas w głąb, jest to perspektywa ukośna.
Drugi obraz Jana Łukasika przedstawia już ulicę Piotrkowską. Jednakże jest warty uwagi. Dlaczego? Ponieważ jest to ulica Piotrkowska widoczna od strony podwórek. Ta Piotrkowska mniej znana, ta bardziej tajemnicza. Taki też tytuł nosi ten obraz, czyli za fasadą. Możemy zajrzeć w miejsca, które są często dostępne tylko i wyłącznie dla mieszkańców. Zwróćmy uwagę na detal, o którym wspomniałem przy wcześniejszym obrazie. Odpadający tynk, widoczne cegły na wierzchu, to spękane podwórze. Czujemy zarazem ciszę i taką tajemnicę tego podwórza, tego łódzkiego, charakterystycznego podwórza. Prawdopodobnie jest to ulica Piotrkowska sto dwadzieścia trzy. Warto to sprawdzić. W naszym artystycznym spacerze docieramy teraz do rogu ulicy Legionów i ulicy Gdańskiej. Do miejsca, które mam nadzieję, że Państwo dobrze znacie i chociaż czasem odwiedzacie. Wiecie, co tu się znajduje? Jaka instytucja jest w tym budynku? Jest to Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi przy ulicy Gdańskiej trzynaście. Ten obraz namalował artysta Wiesław Śniadecki. Prace Wiesława Śniadeckiego charakteryzują się również oddaniem szczegółowych detali, ale i niezwykłą lekkością, widoczną kreską i niezwykłym połączeniem natury z architekturą. Ta natura daje taki baśniowy charakter temu miejscu. Proszę zobaczyć, że te drzewa są pokryte szronem. Teraz zobaczcie Państwo jeden z najbardziej tajemniczych, przejmujących obrazów, które wybraliśmy na dzisiejszy pokaz. Autorem tego obrazu jest Henryk Hoffman, a tytuł to Styczeń tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Bardzo łatwo można wyczuć nastroje, które panowały właśnie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Widzimy ociężałą bryłę, wielką, która niczym fala chce połknąć tą starą zabudowę Łodzi. Czy rozpoznajecie Państwo ten kształt?
Jest to łódzki Manhattan, który góruje nad starą zabudową Łodzi. Również płot, który pokazuje nam te czasy, jest uwzględniony w tym obrazie, a na nim mnóstwo plakatów, afiszy, które mówią nam o strajkach, o solidarności, o tym właśnie, jakie nastroje panowały w społeczeństwie łódzkim. Tutaj wielka kolejka, która dokąd prowadzi, być może do lepszych czasów. Nasz spacer po łódzkich ulicach zakończymy w miejscu z pewnością perfekcyjnie Państwu znanym. Przyjrzyjcie się proszę temu obrazowi autorstwa Józefa Mroza pod tytułem Śródmieście. Widzimy te dwa wielkie wieżowce, tak, za drzewami. Te drzewa w niezwykle ekspresyjny sposób zostały przedstawione. Proszę zwrócić uwagę również na barwy ciepłe. To jest złota godzina, która zwiastuje nam już wiosnę, bądź też nadchodzące lato. Bardzo optymistyczne barwy, ale gdzie on się znajduje? Czy już Państwo znacie tę odpowiedź? Musimy się przyjrzeć. Tutaj za drzewami ukryte są charakterystyczne cebule, które zwieńczają oczywiście budowle prawosławne, świątynie prawosławne. Jest to cerkiew Aleksandra Newskiego, którą po dziś dzień przecież możemy podziwiać przy ulicy Kilińskiego i Narutowicza. Dziękuję Państwu bardzo za ten wspólny, artystyczny spacer po ulicach Łodzi. Mam nadzieję, że kiedy będziecie spacerować po naszym mieście, odkryjecie miejsca zaklęte w warstwie farby na żywo w trakcie spacerów. A dzisiaj chciałbym jeszcze Państwa zaprosić do naszych wszystkich oddziałów Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi, gdzie czekamy na Was od godziny dziesiątej do godziny dwudziestej trzeciej. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.